Dobry wieczór, kochani. Dziś sobota, weekend, wszyscy odpoczywają. Moi kochani, chcę Was dzisiaj tak bardzo, bardzo serdecznie zaprosić na dzisiejszą modlitwę różańcową. Dzisiaj będziemy się modlić za wszystkie rodziny pogrążone w smutku, w żałobie, którzy potrzebują wsparcia, pocieszenia, miłości, zrozumienia. I jak już tak zacząłem, to też będziemy się dziś modlić za mojego wujka Piotra, który zmarł. Niech Bóg mu da wieczny odpoczynek. Niech cała rodzina zazna miłości Boga, spokoju i wszystkiego, co jest nam potrzebne. Modlę się dzisiaj za całą moja rodzina, która jest pogrążona w żałobie, którzy nie tylko za wujka, ale wszystkich, wszystkich kuzynów, wujków, nie chcę tu nikogo pominąć, ale modlę się również za wszystkich, którzy byliście na tym różańcu, na naszym kanale, na moim kanale Z Ciemności do Światła. Za wszystkich, którzy są na teobankologii, bo to przecież retransmisja teobankologii, ale również za wszystkich na całym świecie, na całym globie, którzy tego potrzebują, którzy czują ten brak, ten smutek, ten żal kogoś bliskiego, kogo bardzo potrzebują, a nie ma już teraz przy sobie. Kochani, korzystając z tego, nagram może krótko i powiem, że my ludzie, jeżeli coś się stanie, to staramy się wszystko zwalić na Boga, że to Jego wina, że to On już zabrał nam tak szybko tego człowieka, że to On coś skazał tak albo nie tak. Nigdy nie winimy siebie. Być może się myla, ale być może się nie myla. Być może tak jest, że właśnie ten czarny, ten demon podpowiada nam te myśli i my się tym po prostu kierujemy, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, że on nas kieruje w to, co jest złe i co jest niedobre. Dlatego bardzo was proszę, wszystkich, ale tak naprawdę szczerze wszystkich, którzy macie jakieś złości, żale, do Boga, do swoich bliskich, znajomych, że być może by żył, gdyby nie to, być może nie ten doktor, gdyby może nie te lekarstwa, a być może gdyby to było tu, a nie tam. Kochani, to co było, to już nie jest i nie pisze się w rejestr. Tak musiało być i tak się po prostu stało. I po prostu musimy to przyjąć, zaakceptować i tyle. To jest nie tylko tak jest nie tylko ze śmiercią, tak jest w każdym przypadku. No mam prosty przykład na mnie. Też bych teraz musiał siedzieć i dumać, dlaczego jest tak, dlaczego żech jest tutaj, a nie jest tam, z moją ukochaną kobietą, z moją córką, z moimi dziećmi. Tęsknia, płacza. Nie wiem co jeszcze, nie będę mówił nawet. Ale tak po prostu tak musi być. Tak jest i tego się zmienić nie da. Bo to już było i trzeba, kochani, żyć tu i teraz. Ja wiem, że to jest trudne. Ja wiem, że to dla was wszystkich jest trudne. Ja wiem, że gdy coś się straci, to jest to bolesne. Gdy straci się kogoś bliskiego, to jest jeszcze bardziej bolesne. Ale musimy się z tym pogodzić. Przyjąć to, co się stało i żyć nowym życiem, nową nadzieją, ufać Bogu, ufać Maryi, modlić się, być z nimi, a wtedy doznacie prawdziwej miłości, spokoju i doznacie tego, że będziecie wiedzieć, że wasi bliscy, którzy już nie są z wami, jednak z wami są cały czas i czuwają przy was. Dlatego bardzo was o to proszę, szczególnie proszę całą moja rodzina. Tak, to ja Grzegorz, ciocie, wujki, kuzyni, szwagrowie i wszyscy, wszyscy, którzy mnie znacie. Proszę was, ten jeden raz dzisiaj, zróbcie to nie dla mnie, zróbcie to dla siebie, dla waszych zmarłych, matek, siostrów, kuzynów, braci, bliskich. Poświęćcie im ta godzinka, ta jedna godzinka poświęćcie im, by być z nimi, pomodlić się, być może popłakać, być może pożałować, być może nie wiem co jeszcze. Sorry, ale ja się wzruszam po prostu.
Bo tak bardzo bych chcioł, żeby te wszystkie rodziny, które są skłócone, które mają jakiś żal w sercu, połączyły się i były tak jak kiedyś. Tak jak to było za lat 70., 80. i jeszcze 90. Dlatego wszystkich was proszę, jak zobaczycie ten film, posłuchajcie go do końca. Być może coś was natknie, być może zrozumicie, że ja tego nie robię tylko do siebie. Ja to też robię do was. Po to, żebyście mogli być, przyjść, posłuchać, a być może, kto to wie, przemienić swoje życie. Być może odejdą od was wszystkie żale, troski, bóle i złe wspomnienia. Kochani, ciężko to powiedzieć. Nikt z nas nie jest ideałem, bo nie ma ludzi idealnych. Ale bądźmy, wspierajmy się i módlmy się razem. Dzisiaj jest sobota. Dzisiaj nie ma wymówki, że dzisiaj trzeba iść do pracy, jutro trzeba wstać. Poza tym większość ludzi już jest na emeryturze, po pracy. Dlatego dla was prośba wielką, moi kuzyni, moi wszyscy bliscy. Ustawcie ciotkom, wujkom ten kanał. Zróbcie to dzisiaj do nich. Pokażcie, że naprawdę chcemy być razem. Tak jak to było kiedyś. Tak jak już mówię. Jak przyjeżdżały ciotki, wujki, siedzieli razem wszyscy, wspominali, śmiali się. Ich już nie ma między nami w większości. Ale niektórzy jeszcze są. I chcę pozdrowić serdecznie ciotka Maryjka, ciotka Regina, Lusię i wszystkich, których już nawet nie pamiętam imion. Ciotka Stefa Alka, mojigo kuzyna, jego siostra, moja kuzynka, Jurka, Wojtka, Staśka, Hynia, Doroty, Asię, Tadka, Bogusia, Bogdana, wszystkich Guniów, wszystkich Nowaków, wszystkich Porwołów, wszystkich Biedrawów i wszystkich, wszystkich, którzy być może mnie nawet jeszcze nie znŏcie, a być może nawet mie znŏcie, a mŏcie złe zdanie ô mie, bo myślicie, że byłech i jestech złym człowiekiem. Proszã was, zjednoczmy sie dzisiej, a być może inne rodziny też to zrobiōm i zjednoczōm sie i bydōm razym. Rodziny Gojnych też. Wszystkich, kochani, bo wszyscy mamy swoich bliskich zmarłych, których już nie ma między nami, a czujemy tęsknota, żal za tym wszystkim. Być może to jest ten dzień, w którym po prostu Pan Bóg dŏ nōm ta siła i ta moc to wszystko przetrwać, odmienić nasze życie. Jŏ wiym, teraz tu tak może sobie myślicie, co ôn w ogóle gŏdŏ, co ôn zjŏd, co ôn, nie bydã mówić tam, co niektórzy bydōm myśleć, ale nie. Jestech w pełni sprawny umysłowo. Jestech po prostu odrodzōny, kochani. Przeszłech piekło na ziemi. Spotkołech Boga, Maryja na żywo. I wiym, co mōwiã. I dlatego was wszystkich proszã ô to, byście razem ze mną dzisiej przybyli i o 21:00 się modlili. Zapraszam was z całego serca, wszystkich proszã. Proszã tych wszystkich młodych ludzi z mojej rodziny i nie tylko. Wszystkich, którzy będą chcieć oglądać. Pomóżcie tym starszym ludziom udostępnić to. Dzisiaj to nie jest żaden problem włączyć telefon, wrzucić kanał Z ciemności do światła. Wyświetli się od razu. Wystarczy kliknąć tego linka na Facebooku albo na YouTube, przełączy od razu na retransmisja i połączy. Zacznã dzisiaj specjalnie 20:45. Zacznã szybcij, bo zaczynam zawsze tak troszkę za 5, za 10, ale dzisiaj zacznã szybcij.
I chcã sie połączyć z wami wszystkimi i z tymi wszystkimi naszymi, którzy tego potrzebują. A wierzcie mi, potrzebują, osobiście to widziałem. Czego potrzebują i jak to jest po śmierci. Naprawdę wiem. To nie są żarty. Kochani, dziękuję wam serdecznie za uwagę. Nie chcę dłużej smucić, bo będzie za długi, nie będziecie tego w ogóle oglądać. Ale proszę was, przemyślcie i przybądźcie wszyscy. Zapraszam serdecznie wszystkich.